Siemanko, to już trzeci odcinek z serii Minecraft Modyfikacje. W tym oto odcinku chciałem wam pokazać modyfikację, jaką jest Reins Minimap. Za pomocą tego modu możemy zaznaczyć sobie miejsce, w którym się znajdujemy. Na przykład, nie wiem, wpisujemy sobie nazwę tego miejsca. Lubię placki. Dajemy OK. O, już mamy zaznaczone. Możemy się oddalić, na jaką odległość chcemy i tak to znajdziemy. Jeżeli już tego nie będziemy widzieli na minimapie, to wtedy naciskamy X i mamy dużą mapę. Hmm, co mam tu jeszcze wam powiedzieć? To już wam pokazywałem. M, tutaj są opcje, tego nie będę teraz tłumaczył. Yy, tutaj mamy punkty, w które zaznaczyliśmy. Na przykład jak chcemy usunąć dany punkt, to dajemy tutaj off, dajemy remove, dajemy tutaj, żeby było X, klikamy na to po prostu i damy remove. No i to tyle. Instalację i jak to wszystko zrobić, znajdziecie pod filmikiem. Oglądajcie, komentujcie, subskrybujcie. Dzięki, cześć.